Wszystko przygotowane, ładnie posprzątane po śniadaniu. Tutaj przygotowane rzeczy do prysznica. Mróz jest faktycznie minus 10. Nieprzyjemny. Auto się świeci. Czyściutkie. Będę musiał odpalić chłodnię, żeby ją wysuszyć, bo prawdopodobnie wczoraj jak jechałem po myjce, tam zostało wody, teraz to wszystko pozamarzało, nie? Ale to zrobię na tym. Pod klientem, bo i tak będę używał chłodni do ładowania laptopa. Webasto na minus 10, znaczy baterię przy całej nocy Webasta dają radę. Jeszcze rano sobie zrobiłem chlebek, nie odpalając silnika, więc sądzę, że ta zima też będzie pod tytułem do minus 25 gaszy silnik. A teraz idę pod prysznic. No 9:20, tak o 10, 11. Sądzę, że w południe stąd ruszę, bo co tutaj będę więcej robił. Pojadę sobie pod firmę. W razie gdyby inny harpagan przyjechał tam, żeby być pierwszym pod załadunek jutro rano. Już sobie kupiłem bilet na mecz na wtorek i na czwartek. Ja tak mam, że jak jest zły mecz, znaczy dużo kibiców tak ma, się wkurza na swoją drużynę i nie mogą patrzeć, to wychodzą. Ale tym razem wyhaczyłem bilety za 66-70 dolarów. Dość wysoko, ale nie bardzo wysoko. <laughs> Więc luz, blues. Ameryka. Zobaczyć naczepę z tyłu. No, baki czyste. Tam jeszcze trochę tak nie doczyścili. No ale jest dużo lepiej niż było. No i pewno jest lód w środku. Ale to co? Chociaż dzisiaj jak słoneczko poświeci, to w środku będzie cieplej. No. Zamarznięta jest. Nawet nieźle. Chyba wyschła wczoraj. Tak czy inaczej ją odpalę, <laughs> żeby dzisiaj mógł siedzieć na laptopie wieczorem. Teraz jak podjadę półtorej godzinki, to baterie się naładują. Starczy mi na 3-4 godziny. Laptop dużo bierze. No i później następne 3-4 odpalę chłodniej. Zamiast rympolić trakiem, to porępolę chłodnią, no. Zawsze mówiłem. Chłodnia jest do tego stworzona. Ciągnie mi paliwa. To i tak robię wysiłek, którego nie muszę robić, ale swojego agregatu już nie używam, bo nie. 11. No. Wykąpany. Za godzinkę ruszam, jadę tam. Stać tu czy tam. Bez różnicy. Dzisiaj będzie bardzo krótki dzień.
150 km, ale ja wiem, że 120, bo ja pojadę inną drogą. No, zobaczymy. 12 godzin Webasta i piecyk na poranny chlebek. Zobaczymy, jak będzie kręciło. I minus 10, no to Webasto chodziło grubo. Pokazuje 11,3. Ledwo co. Ledwo co. Mi się wydaje, że ten check engine jest związany z tym, że on gdzieś traci prąd. No to na minus 20 będzie trochę lipa. A jak będzie chłodnia, chłodnia czasami lubi przymarznąć, to wtedy będę miał problem, nie? Także może być tak, że muszą naprawić, bo napiszę im to na kartce, że bateria nie potrafi wytrzymać 12 godzin na Webaście, a wszystkie inne traki potrafiły. A przy minus 20, przy minus 20 nawet z Webasto będzie problem, nie? No nic. No właśnie takie testowania są dobre, nie? Okej. Jak nie, to będziemy go nie będziemy go wyłączać i tyle, co ja zrobię. Co ja zrobię? Dobra, jadę na rozładunek, na załadunek. Oddalony o 130 km. Że mówię, dzisiaj duży dzień nie będzie. Dlatego prawdopodobnie gdzieś ucieka prąd. I dlatego on nie chciał odpalić po wakacjach, bo baterie całkowicie zdechły. I prawdopodobnie dlatego zapala się ta kontrolka. I kierowcy nigdy z tym nie mieli problemu, bo zawsze zostawiają ciągniki na chodzie, nie? Zresztą jak to była podwójna obsada, to gasi ciągnik tylko na granicy i jak wychodzą z traka. I faktem jest, że u nas robota jest tak zrobiona, że oni cały czas zasuwają, nie? To jak podwójna obsada ma 30% obrotów jałowych, to znaczy, że dużo jeździła, no i tylko ciągnik był na chodzie, jak się ładowali albo czekali na ładunek, nie? Ale ja muszę mieć traka. Muszę mieć traka.
Który może przeżyć 12 godzin bez na zgaszonym ciągniku, na zgaszonym silniku i ciepło dostarczyć przez Webasto, no. Tutaj był ten drugi truck stop w miejscowości Peru. Gdyby na Lowsie nie było miejsca. Jest, jest. No ale ja wiedziałem, że będzie. No ale opcję zawsze kierowca musi mieć. Zaczyna mi się dłużyć ta trasa. Już dzisiaj to powinienem być w domu. Jakby było wszystko po kolei. No to święto, to święto, wszystko zagmatwało. Tutaj sobie pojadę na przełaj, oczywiście inaczej niż mówi moja nawigacja. Już tą drogę raz sprawdziłem. Tutaj przejeżdżamy obok wysypiska śmieci. Już zasypanego. Tak na moje oko to jest wysypisko śmieci, bo cóż by to innego mogło być. Taka góra. Teraz już jest tu po prawej stronie. Teraz już jest trawa na niej rośnie, ale są takie jak gdyby kominki. No a jak jeszcze mewy się kręcą, to na pewno tu jest wysypisko śmieci. Może jeszcze nawet aktywne, że wyrzucają. Będę jechał takimi drogami jak na wiosce, nie? Będzie bardzo mały ruch, to przed samym klientem spróbuję jeszcze raz pobawić się z dronem. Dużych jezior napierają chmury i przy Chicago prawdopodobnie jutro będzie lake effect. Ja mogę mieć trochę śniegu na 90 jutro, ale będę jechał za. Prawdopodobnie. A już będę załadowany, to już się nie będę tak bardzo martwił, nie?
Tutaj pamiętam, że za miejscowością Menton muszę skręcić w lewo i tam w miarę się dojeżdża. No i podjechałem pod te chmury. Szkoda, bo tak to by można było wykorzystać trochę słońce, żeby ogrzeć kabinę. No i jest wietrznie. Zobaczymy, czy dla drona to nie są za duże wiatry. Znaczy on może wytrzymać wiatry do 50 na godzinę, bo z taką prędkością może jechać, no ale <laughs> jak jest wiatr 50 na godzinę, to on raczej nie poleci pod wiatr już. Ale tak do 30, 25 to jest ok. No, patrząc na flagi, to nie jest aż taki straszny ten wiatr. Przed samą Firenką sobie go przetestuję. Opcję follow me, bo miałem ostatni raz z nią jakiś taki, no, niesmak. Jeszcze raz ją spróbuję teraz. Menton. Głęboka Ameryka. Następne miasto na tej drodze jest Palestyna i następne miasto Warszawa. Tylko w Stanach może być taka mieszanka, co? <laughs> Nazw z różnych części świata. No ale to właśnie świadczy o tym kontynencie i że tutaj tak naprawdę wszyscy są przybyszami z daleka. Ci, co tutaj byli przed białym człowiekiem też. Tylko że oni przybyli dużo, dużo więcej, dużo wcześniej. Dużo tysięcy lat wcześniej. Native Americans. Przejedziemy przez miasteczko i zaraz w lewo. Powolutku, bo ja tu gdzieś miałem skręcić. 950W. Czy to była pierwsza, czy druga? Już nie pamiętam. Pierwsza, dobrze.
Mogła być pierwsza albo druga, muszę zobaczyć ten. Czy jest jakiś ten tonażowy. Nie ma. No dobra, jedziemy. Ostatni raz chyba tam dalej jechałem następną. No ale to jest to samo, powolutku. Wieje wiatr od tamtej strony. Czuję teraz, jak zmieniłem kierunek. O, z naprzeciwka też trak jedzie. To trzeba będzie zwolnić na mijankę. Trak czy pick-up? Nie, trak. Ja już sam nie wiem, co tam jedzie. Coś tam jedzie. Oj, kurniki. No tutaj w okolicy są. Solówka. Każda nawigacja mówi co innego. <laughs> Już nie pamiętam dokładnie, którą drogą jechałem, nie? Chyba tą. Skręcę sobie tutaj. Albo i nie. Pojadę prosto. Tak jak mówi Google. Moje jaja pewno już siedzą tam od piątku albo od wczoraj. Nie wiem, czy wczoraj pracowali, czy nie. No, już niedaleko, 6 km, więc...
Ja to zrobię w ten sposób, że jak już będę 2 km od celu, to sobie go puszczę, jakieś 300 metrów nade mną, znaczy nie, może 300 nie, 150 metrów nade mną, ciut nad limitem 125. I ustawię go po tej stronie, no tutaj jest ten i niech jedzie za mną, zobaczymy. Leci za mną. A 2 km to nawet jak zgubi mnie i stanie se w powietrzu, no to ja jak już zajadę pod firmę, to go ściągnę, bo testowałem dlatego, jak daleko poleci, jak pilot jest w kabinie, nie? Bo rekomendowane jest, żeby był pilot w linii prostej, żeby nie było żadnych różnych tych. Ale ja poleciałem na 2 kilometry z kabiny i cały czas łączność była dobra. Wystarczyło, że dron był na takiej wysokości właśnie, nie ciut nad drzewami, tylko tak te 100 metrów, nie? Także przetestuję go. Wiatr wieje w tą stronę, więc będzie mu łatwo. Będę mógł nawet jechać ciut szybciej niż te 50 na godzinę, bo on ten, ale będę jechał tak 20, 25, zresztą tutaj nie ma sensu szybciej jechać. No, ten cmentarz już kojarzę, wtedy od tamtej strony zajechałem. No w sumie ta droga, którą teraz pojechałem, była spoko. Dobra, stanę sobie tutaj. Już mam go przyszykowanego. Wystartuję i ustawię go, żeby leciał tak mniej więcej pod kątem i zobaczymy, jak on sobie ze mną poradzi.
No powiem, że uczę się tej jego funkcji Follow Me. Muszę poczytać, czy da się uruchomić funkcję, żeby on po prostu tylko patrzył tam, gdzie jest pilot, a nie na obraz, ale ja czytałem, że właśnie nie za bardzo. Przybliżymy i zniżymy się. Będzie ładnie widać, jak cofam pod rampę. Mu się wyłączył Active Track. Chyba. Chyba tak. Chyba mu się wyłączył Active Track. Podlecimy. Cykniemy fotę.
Battery level is low.
Dobrze.
Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
No chyba cię pogięło.
Return to home.
No chyba cię pogięło. Stój tu. Tu jestem. Jeśli on by teraz chciał wrócić, nie wiadomo gdzie. Dobra, off duty. Dziękuję. Porobię parę zdjęć i już. No tak, bo on zobaczył, że ma 40% baterii i by mu tyle starczyło, żeby wrócić do miejsca, skąd wystartował. To co, on nie patrzy, gdzie jest kontroler? Muszę na tym poczytać. No nic, dotarłem. Coś tam porobiłem tym dronem. Teraz 12, 16, 17 godzin czekania tutaj. No ale mówię, przyjechałem o tej, bo może będą inni też chętni na załadunek pierwszy rano, a ja jestem tutaj już teraz. Przyjechałem tutaj o drugiej, 2:30. Na lapku siedzę od trzeciej. Godzina 45. I od kiedy włączyłem laptopa, no on generuje sporo ciepła, nie? No bo sporo energii zużywa.
I już 12:02. Ale mimo wszystko ja pamiętam niebieski, te dwa czarne. No fakt, że nie siedziałem na komputerze, ale wczoraj też nie siedziałem na komputerze. Przyjechałem na parking przed północą, posiedziałem w papierach trochę, czyli miałem tylko włączoną lampkę, Webasto, minus 10 przez 10-11 godzin, lodówka i Webasto i ledwo co zakręcił. Po całym dniu jazdy to nie jest normalne, nie? A teraz jechałem ile? Półtorej godziny. Ja jestem pewny, że on gdzieś ma zwarcie i gdzieś pobiera energię, no. I dlatego się zapala ten check engine. Może na bateriach, może nie. Albo ma słabe baterie, no. Zaraz go przepalę. Znaczy nie traka, tylko chłodnie. I tak muszę ją trochę tam podsuszyć. 2-3 godzinki. O 8, 9 pójdę spać. No i wstanę, załadują dzidę na Montreal. A mówiłem, że przyjedzie Harpagam. To jest firma z Quebecu. Nasz konkurent. Akam. Oni często ładowali czekoladę obok nas swego czasu.